Duchu Święty, proszę, przyjdź tak jak chcesz Ty. Jezus mówi o miłości nieprzyjaciół, ponieważ właśnie nie chce, abyś siebie niszczył, ponieważ nie chce, abym niszczyła siebie. Chodzi o to, że jak zauważa święty Paweł, chociażby w liście o miłości, tak? W hymnie o miłości, chociażby wydał na jałmużnę całą majętność moją i ciało wystawił na spalenie, ale miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Tylko śmierć, grób. Puste gesty związane ze śmiercią przecież człowieka, który się decyduje na takie okropieństwa, tak? A tutaj my jak dzieci uczymy się w szkole miłości Bożej, uczestnicząc w Eucharystii, w codziennym, prostym życiu. Uczymy się wraz z Najświętszą Panienką Maryją, jak właśnie rezygnować z siebie pod każdym względem, jak wybierać Jezusa, tak jak postąpiła ona, w prostocie i miłości Bożej. Bo jeżeli ktoś mówi ci, abyś poszedł z nim, załóżmy, z tego miejsca dalej, co jest dla ciebie bardzo niekomfortowe, ale ty decydujesz się iść z nim, ponieważ widzisz, że to nie jest głupie, to ma sens, ponieważ Jezus jest w tym obecny. I ty masz miłować Jezusa w tym człowieku. Zobacz. A potem idziesz dalej i dalej i widzisz, że to ma sens, że Maryja pomaga ci poznawać Jezusa. I to jest tak samo z tym, jak ktoś chce wziąć od ciebie płaszcz, oddajesz mu i ubranie, a Jezus nigdy nie pozwoli, żebyś pozostał nagi. Zobacz, taki jest Pan Bóg. Taki jest Pan Bóg i tak pokazuje go nam Maryja. Jezu, ufam Tobie, Ave Maryja, dziękujemy Ci, Boże, któż jak Bóg. Amen. Alleluja.